Jest pełno. Ludzie przyjeżdżają samochodami pod pretekstem tego, że są powodzianami i wywożą ze sztabu kryzysowego całe fury rzeczy, które miały być przeznaczone dla osób poszkodowanych. Dla mnie to jest straszne skurwysyństwo, ale tak wygląda. Górne Kłodzko z jednej i z drugiej strony znam osoby i widziałam osoby, które mają całe garaże wypełnione papierem toaletowym, ręcznikami papierowymi, chemią, którą rozdawali, bo po prostu był taki chaos, że po prostu każdy, kto potrzebował i nie potrzebował, po prostu mógł to brać. Wiem, że teraz jest to zmienione i trzeba wpisać adres, oni mają listę, które ulice były zalane, ale na początku było tego bardzo dużo i znam historię, że przyjechali całą po prostu busem z plandeką, powiedzieli, że jadą do Stronia pomóc całej ekipie, dostali młoty udarowe, dostali różne sprzęty i ciężarówka się rozpłynęła. Nie dojechała nigdy w to miejsce, w które miała dojechać. Pomijam fakt, że podobno bardzo dużo sprzętu się dziwnym trafem rozpłynęło i do tego droższego typu karchery, jakieś młoty pneumatyczne, wiertarki, wkrętarki. Tego zniknęło potężne ilości i te rzeczy znikały. Nie wiadomo jakim cudem, jakim sposobem rozpływały się w powietrzu. Więc tak, oszustów tym razem w tej powodzi jest dużo więcej, szabrowników nieco mniej, bo rzeczywiście policja tego pilnowała.